Hejka, hejeczka widzowie. Hejka, hejeczka. Co tam u was? Bo u mnie całkiem okej. Ja się sobie wróciłem z pracy i tak sobie myślę, a kurczę, ale sobie tak, ale bym sobie tak zdobył kolejną odznakę. No, tak sobie właśnie pomyślałem i, i wiecie, co teraz będę robił? Będę właśnie zdobywał kolejną odznakę, bo znajdujemy się właśnie, e, właśnie przed, e, przed samą walką, mm, tutaj z liderką sali, która niestety nie pamiętam, jak się nazywa, ale luzik, luzik, to nie jest teraz istotne. A chciałem was też powitać w mojej, mojej nowej formie odcinków, <clears throat> czyli odcinki będą krótsze, ale będą się pojawiać częściej. Będę się starał robić je codziennie od poniedziałku do piątku. A taki mam plan, że codziennie od poniedziałku do piątku będzie się pojawiał odcinek z Pokemonów. <clears throat> Będą trwały około piętnastu minut. Takie mam założenie. E, wiadomo, tam czasem może się troszkę przeciągnąć, będą troszkę dłuższe, ale założenie jest jakie jest i będę starał się go e, trzymać. Jeśli by tam był jakiś jeden dzień, gdzie nie będzie odcinka, to no niestety musicie też mnie zrozumieć, bo studiuję, chodzę do pracy, e, więc to też nie jest tak hop siup. Też nie mam zawsze na to wszystko czasu, a też jeszcze wiadomo, czasem się by wypadało z dziewczyną czy ze znajomymi spotkać, więc, więc mam nadzieję, że to rozumiecie, ale, ale będę starał się, przepraszam, tylko jeszcze Facebooka wyłączę. A, już <clears throat> będę starał się a, trzymać systematyczność. Także no, nie przedłużając już e, tutaj moich wywodów, grajmy, grajmy. Po prostu zawalczmy o naszą kolejną odznakę. Oho! W końcu dotarłeś. Hmm, odkąd dotarłem do tego e, państwa, tak, no, e, zawsze, próbu- zawsze próbuję nauczyć się nowych rzeczy. E, tutaj nam mówi, że spróbowała swoich sił tam w tych kontestach, przebierankach. Okej. Okay. Uczy się też bardzo dużo na temat Pokemonów. I została gym liderem, tak? Tutaj właśnie. Tutaj tak, my cię, my cię challenge'ujemy. Nie, nie powinnaś wygrać, byku. Proszę, nie rób tego, nie wygrywaj. Proszę, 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 daj mi wygrać za pierwszym razem. Engineer Scoot, tak, to, to, to właśnie on, to <laughs> właśnie on. O, Weezing. <clears throat> Wait. Czy ja jestem upośledzony?
No okej, sprawdźmy, jak tutaj się spisze Gust na Weezingu. Oj, Sludge. Ym... Tak, jak, tak, tak, żem coś tam... Nie to, że się spodziewałem jakoś bardzo, ale no tam wiecie, jak to jest delikatne przeczucie gdzieś tam z tyłu głowy miałem, że tutaj prawdopodobnie Bartool znowu będzie musiał robić połowę rzeczy sam. Bartool też nie ma full H P. Na szczęście takie rzeczy nie są na niego zbyt, yy, zbyt efektywne, a natomiast nasz Karate Chop powinien być dosyć mocny. Oj, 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 oj. Nawet z taką przewagą levela. Jeszcze nam tutaj celność spadła, no nie wiem, w takim razie chyba nie pozostaje nam nic innego, jak liczyć na to, że tutaj Gigas da sobie radę z Weezingiem, no bo Bartolem to byśmy się za-, za-, zaciupali, tak? No wiadomo, on temu Bartolowi nic nie bije, ale Bartol jemu też nie, więc to się troszkę mija z naszym celem. No to jest Sludge Bomb. Yy, na pewno skutecznie zadziałał naszego własnego Gigasa. Um, miejmy nadzieję, że tutaj, no nie powiem, bo dosyć... O, jeszcze zatruł się, jeszcze się zatruł. Właśnie tego nam było potrzeba. Miejmy nadzieję, że tutaj Dragon Breath będzie w miarę skuteczny na Weezinga, bo jeśli nie, to... O, tutaj mamy jeszcze Hard by Poison. Spróbujmy tutaj Confuse Rayem wjechać. Ojej, ojej, oj, to jest naprawdę niedogodna sytuacja, to co się tutaj dzieje. <clears throat> Okej. Okay. Problem jest taki, że jak ja użyję... No powiem tak, widzowie. Powiem tak. Mam co najmniej w tym momencie giętkie nogi. Nie mamy wyboru. Albo tutaj Revenge robi robotę, albo jesteśmy, nie powiem gdzie. No, nie, nie, nie powiem tego na głos. Critical hit. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Teraz po prostu liczmy na to, że y, kolejne Pokemony nie będą... Miltank, okej. A dalej Bartool. W Miltanka Bartool powinien sobie poradzić bez większych problemów. Jedyne, czego się obawiam, a to Pokemon numer trzy. Bo Body Slam w nas wiedzie, to nie powinno nam jakoś dużo z...
O, Jesus Christ. Na szczęście to było super efektywne, ale tutaj jakiś Berry wiedzie, okej. Ale myślę, że tutaj musimy wjechać karate chopem. On powinien... Tak, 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 zdecydowanie, zdecydowanie. Powinieneś... Tak, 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 Miltanku. To zdecydowanie powinieneś był tego użyć. I super effective. Tutaj karate chop znowu powinien wjechać pierwszy. Mhm, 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 mhm. Pająk super. Pająk wbił dwudziesty czwarty level. To jest właśnie to, czego potrzebowaliśmy. Ponyta. Okej, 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 Ponyta. Czy to się może udać? No, miejmy, miejmy nadzieję, proszę. Proszę, żeby to się udało. Błagam. Proszę. Fire Spin, nie. Nie, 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 nie. O! It's super effective i zadało mu tylko tyle? Okej, widzowie. Żegnamy się z pająkiem i prawdopodobnie żegnamy się tutaj yy, ze wszystkimi naszymi Pokemonami w tej chwili. Bo tak się składa, że prawdopodobnie nikt nie przeżyje tych ataków Ponity. Bąbel jest naszą ostatnią nadzieją, <laughs> ale on przecież... Okej. Battle items. Status healers. Cokolwiek. <sighs> Okej, it's super effective, it's super effective. Okej, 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 okej. Proszę, Bąbel, musisz. Tak, Bąbel, Bąbel, dobrze, Jezus. Boże, Bąbel, tak. O, matko jedyna. Nigdy nie sądziłem, że będę tak wdzięczny Bąblowi. Tak, naucz się, naucz się amnezji, proszę cię bardzo. E, za sport, naucz się. Śmia- Jezus Maria, już po prostu miałem... O Boże.
Gdy, gdyby nie, gdyby Bąbel nie był efektywny w Ponitę, to kończymy tutaj. To by był, to by był nasz koniec. To by był po prostu nasz totalny koniec. I dostajemy Relic Badge from Fantina. To Fantina, Fantina tak się nazywa to. Tutaj ta, ta pani, tak? Fantina. Okej. Dostaliśmy Relic Badge, także odznakę reliktu, jeśli dobrze to tłumaczę. Swoją drogą ostatnio zapomniałem dodać odznaki w montażu. O, mam nadzieję, że teraz się już poprawiłem. Nie wiem, czy ja z przyszłości, który to będzie montował, a niczego nie popsuję. O my dostaliśmy... Bo tutaj zaraz się coś złego stanie. Okej, and we good. No, we good, powiedzmy, niestety, ale jesteśmy... Ee... Jaka Aurora Beam? No, a gdzie jest Aqua Ring? Ale że naprawdę mój wodny Pokémon się nie może nauczyć Aqua Ringu? Fine. A kto się może nauczyć Magic Beama? Magic Coata, przepraszam. Wow, Bumble jest able do zrobienia tego, ale czy to zadaje w ogóle jakiekolwiek... O, super. Ale Aurora Beam. Może ktoś się może nauczyć Aurora Beam. A nikt nie może się nauczyć Aurora Beamu. Okej. Wyjdźmy już stąd, bo to miejsce przyprawiło mnie o zawał. A, niestety, ale jestem zmuszony tutaj pożegnać się z naszym przyjacielem pająkiem. Nowo zdobytym swoją drogą przyjacielem pająkiem. Niestety, no ale... No cóż, tak wyszło. Miałem nadzieję, że jego Bubble będzie efektywny w Ponitę, ale no niestety był mniej efektywny niż Mudshot y, Bombla, więc... Um, najpierw niestety... Musimy wejść w Pokemony. Item, take. No i niestety pająk. Um, tak dawno nie musieliśmy nikogo żegnać, że niestety, ale... No jest mi troszkę przykro. Bye bye pająk, no żegnaj niestety, ale... Niestety, ale tak, tak wyszło. Przepraszam cię. Yy, przepraszam cię kolego. Mam nadzieję, że będziesz szczęśliwy tam yy, na wolności w świecie Pokemonów, na wolności. Okej, uleczymy sobie Pokemony jeszcze. <clears throat> Tak, I hope to see you again too, siostro Joy. Okej, sprawdźmy, czy teraz już możemy zrobić coś e, może bardziej... E, znaczy coś innego niż tylko iść na przebieranki, czy my się tutaj wydostaniemy teraz? Nie chcę się tu wydostawać. <laughs> Sprawdźmy tu. Czy telewizja polska już sobie stąd poszła? Nie. Okej, czyli telewizja polska nie daje za wygraną. Um, w takim razie... W takim razie po prostu wejdźmy tutaj, wejdźmy tutaj. Tutaj czeka na nas nasz... O, tak, cześć Igorek, matko jedyna. Tada! Kazałeś na siebie czekać. Sprawdźmy, jak bardzo silni staliśmy, stałeś się ty i ja. Okej, no więc walczmy, kolego. Co masz? Siedem legendarnych Pokemonów już? Ma cztery. Tyle samo co ja. O Boże, ale mu zazdroszczę Crownut'a. Nawet sobie nie zdajecie sprawy z tego, jak mu zazdroszczę. Sprawdźmy, co robi Amnezja. Okej, zboostowaliśmy sobie specjalnego defa. Sprawdźmy, jak Matshot sobie poradzi z Crownut'em. Czysto technicznie chyba powinno być właśnie tak, jak myślałem. Całkiem okej. Tak, tak, tak. A, się nam teraz pokazał. Crownut użył Protecta. Nice. Nie powiem, zazdroszczę mu. Chciałem mieć takiego Crownut'a u nas w drużynie. Myślę, że mógłby być całkiem przydatnym Pokemonem. Kto wie? No nie powiem, Vice Grip nam tutaj... Przestaniecie mnie zmuszać w końcu do tego, żebym cały czas używał Bartola? No ja jestem do tego niestety zmuszony.
Okej. Croudnut pokonany. Uh, Kingdra Pokémon. Kolejny wodny, to był jego starter swoją drogą. Nie wiem, czy pamiętacie. Um, mogłem go wtedy wziąć, wodny Pokémon by nam się przydał, co? No nie powiem, fajnie byłoby mieć taki jeszcze wodnego i ognistego Pokémona w naszej, a, w naszej drużynce. To jest takie coś, co bym teraz chciał osiągnąć. E, ale okej. Um, myślę, że możemy dalej walczyć Bartolem przeciwko Kingdrze. Nie wydaje mi się, żeby była jakaś bardzo efektywna przeciwko niemu. Tutaj Kingdra na levelu dwudziestym siódmym, więc e, na to też na pewno trzeba zwrócić uwagę. Focus Energy używa, okej. Nie możemy na pewno czegoś takiego zignorować. Musimy być a, tutaj świadomi tego, że może, możemy zaraz jakiś one-shot dostać na twarz. Myślę, że, ale myślę, że Bubble Beam nas raczej nie zabije, a Revenge powinien już tutaj Kingdrę... Tak, jak najbardziej. I myślę, że ten Revenge powinien wystarczyć, żeby Kingdra już y, wróciła do swojego Pokebola, tak? Jak najbardziej Revenge od Bartola wystarczył. tysiąc sto dziewięćdziesiąt siedem punktów doświadczenia dostał Bartol za to. Bartol trzydziesty pierwszy level, moi drodzy. <clears throat> Ale że chłop też ma Regigasa? Nie no, keep battling. No to po prostu Revenge. No i sorry, ale jest tylko miejsce dla jednego masnego Gigasa w tych Pokemonach i to wcale nie jest twój kolego. Yanma. Zmienimy Pokemona na Yanmę. E, tutaj myślę... Pokemon ziemny... Myślę, że Gigas może sobie tutaj się zabawić. Ale też moim zdaniem akurat y, masny Gigas jest ok. Nie powiem, bo bardzo nam pomógł na początku. Bardzo nam pomógł na początku, ale myślę, że to jest moment, w którym moglibyśmy tutaj wpuścić jakiegoś innego Pokemona w jego miejsce. Bardzo chciałbym taki typowy zestawik teraz sobie złapać. Trawiasty, ognisty, wodny. To jest coś, co na pewno chcę. Na pewno będziemy też potrzebowali Pokemona latającego, z uwagi na to, że w końcu kiedyś będziemy musieli użyć tego flya, tak samo jak będziemy kiedyś w końcu musieli użyć surfa, tak? Żeby, żeby się gdzieś dostać. Mm, więc tak najbardziej czekam tutaj na jakieś te wodne Pokemony i tak dalej. A mam nadzieję, że mam nadzieję, że coś tutaj się w końcu pojawi. Um, no, bardzo na to liczę.
Okej. Myślę, tutaj jeszcze jeden, jeden strzał i Yanma powinien... Yanma powinien już tutaj e, jest sparaliżowany. Teraz jeśli tylko Masny Gigas trafi, to myślę, że to powinno już wystarczyć i Yanma też już powinien wrócić do swojego Pokebola. No jednak nie, jednak jeszcze troszeczkę. Jeszcze jeden atak. No super, obydwoje tutaj nie trafiamy, no ale z tego co ja rozumiem, to, ma, to Gigas też działa tak, że on musi jakby chyba się wkręcić w tą walkę i wtedy jakby robi więcej, czy działa lepiej. Nie wiem, nie do końca to rozumiem, ale no cóż. Tak, na razie, cześć, pa, hej, kolego. I to samo kieruję do was. Na razie, cześć, pa i hej, moi kochani widzowie. Bo to już na tyle w tym odcinku i widzimy się, miejmy nadzieję, już jutro w kolejnym. Także ja dziękuję wam za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcinku, w którym mam plan połapać troszkę Pokemonów w końcu nowych. Miejmy nadzieję, że się uda. Także no, ja się z wami żegnam i do zobaczonka. Hej, hej!